dwa siedem Biturbo, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok produkcji, oryginalny filtr paliwa. Oryginalny przypuszczam, że z tego tytułu, bo jest w takim ciekawym miejscu miejscow-, umiejscowiony. Nikomu się pewnie nie chciało tego tutaj wszystkiego ruszać. No i taki filterek paliwa, no swoje lata ma. Generalnie właściciel tutaj bardzo, teraz nowy właściciel tak naprawdę tego pojazdu, bardzo o niego dba. Zaczyna robić wszystko, co tylko możliwe. No i ten filtr paliwa jak najbardziej też chce go wymienić. Także uważam, że to bardzo dobry pomysł po dwudziestu siedmiu latach wymienić filtr paliwa. Auto jeździ tylko na paliwie, więc w środku już może być lekkie błotko. Także zobaczcie, jaka to fajna jednostka. Prawdziwe napędy jeszcze cztery na cztery, nie żadne jakieś haldeksy, bajery i inne pierdoły. Jedno porządne, wielkie i niezawodne tak naprawdę. dwa siedem biturbo, czterysta koni już jest, a ponoć ma być prawie pięćset, także naprawdę będzie grubo. Fajna jednostka i to już taka naprawdę jednostka kultowa, która zostanie na wieki wieków już z tym właścicielem, przynajmniej tak twierdzi, że zostawia już sobie ją na zawsze. Nawet jakby miał tym autem nie jeździć, to będzie stał w garażu i czekał na lepsze czasy.